Czy twoi handlowcy biorą klienta rekomendacje, czy po prostu biorą nazwiska z numerami telefonu? Czym w ogóle dla Ciebie jest różnica pomiędzy poleceniem a rekomendacją? Powiem Ci moją krótką definicję. Polecenie to jest coś, co wspominam Tobie. Wiesz co, na ulicy Motylowej jest taki taki mechanik. On jest ok. Ja poleciłem mechanika. Czym jest rekomendacja? Rekomendacja jest tym, że wiesz co, jeżeli potrzebujesz dobrej jakości mechanika, to na ulicy Motylowej 16 jest taka osoba, ja mu daję samochód od 4 lat, jestem z tego bardzo zadowolony. Ta osoba jest godna zaufania, mój brat ostatnio też mu dał samochód do naprawy i był z tego też zadowolony. Ja Ci go zarekomendowałem jako osobę godną zaufania. To jest rekomendacja. I teraz zastanów się, czy jeżeli pozyskujesz klienta, dowiozłeś usługę, pokazałeś wartość, dotrzymałeś słowa, bo klient, który złożył podpis, podpisując umowę, poniekąd obdarzył cię zaufaniem i ty udowodniłeś to, że dotrzymałeś słowa, wykonałeś dobrą usługę, wszystko jest dobrze zrobione, to czy wykorzystujesz dobrze siłę rekomendacji? Nie wzięcie kontaktów do znajomych, tylko rzeczywiście, czy wziąłeś od niego rekomendację. I teraz powiem Ci, jak w ogóle wygląda pobieranie rekomendacji w branży ubezpieczeniowej. Dlaczego tak mówię Ci o branży ubezpieczeniowej? Dlatego, ponieważ tam jedynym źródłem pozyskiwania klientów jest rekomendacja. Jak ja pracowałem w ubezpieczeniach, sprzedawałem fundusze emerytalne oraz ubezpieczenia na życie. I jedyne źródło pozyskiwania klientów to były rekomendacje, czyli jeżeli ja nie miałem tych rekomendacji, to nie miałem na czym pracować. A że pracowało się za prowizją, to nie miałbym po prostu wynagrodzenia. W branży OZE są różne sposoby pozyskiwania klientów, są polecenia, mamy call center, mamy kupowanie gotowej paczki leadów, door to door, jakieś oferty OLX-y i przez to jakby rozmawiając z klientami, widzę, że nie jest dobrze wykorzystywany potencjał rekomendacji. I teraz wyobraź sobie, że jak to wyglądało w ubezpieczeniach, że jeżeli ja pozyskałem Cię na ubezpieczenie, to 100% klientów dawało mi skuteczną rekomendację, abym spotkał się z ich znajomymi. I tak uczyłem też swoich agentów. Dlaczego? Ponieważ wiedziałem, że jeżeli to nie będzie dobrze zrobione, to handlowiec nie będzie miał na czym pracować, nie będzie miał wynagrodzenia.
I teraz wyobraź sobie, czy ty czasem przez to, że masz może kampanie reklamowe, masz call center, czy dobrze wykorzystujesz potencjał rekomendacji? Czy handlowiec jest dobrze przeszkolony? Czy macie model rekomendacji? Czy macie jakiś program lojalnościowy, który sprawia, że jeżeli dałeś temu klientowi wartość, klient zaufał, jest zadowolony, to żeby on mógł przedstawić Ciebie, Twoją firmę, Twojego handlowca nowej osobie. Czy masz coś takiego? A jeżeli nie masz, to czy nie warto by było czegoś takiego stworzyć? Tym bardziej w czasach, gdzie w branży odnawialnych źródeł było różnych sytuacji, które wiarygodność klientów do firm zostały nadszarpnięte? Jeżeli chcesz porozmawiać na ten temat dłużej, chcesz się dowiedzieć, to zasubskrybuj ten kanał lub w opisie filmu masz link do kalendarza na jedną darmową konsultację. Przeanalizujemy Twoją sytuację i zobaczymy, co można by było ulepszyć i ewentualnie wdrożyć.